Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Łykasz Głuszcz i reprezentuję firmę Milex. Dzisiaj znajdujemy się w gospodarstwie Państwa Nowakowskich, Szymona i Andrzeja, w gospodarstwie szkółkarskim w miejscowości Żdżary. Obecnie na plantacji, jednej z plantacji w Zalesiu Górnych, przy czterdziestohektarowym nasadzeniu będziemy rozmawiać na temat systemu nawadniania kropelkowego. W gospodarstwie, tak jak wspomniałem, u pana Andrzeja i Szymona firma Milex od już ponad siedmiu lat stosuje system nawadniania kropelkowego.
Nasze uprawy szkółkarskie są na glebach dosyć lekkich, to jest czwarta, trzecia, a nawet zdarza się piąta klasa. I zwykłe nawadnianie z deszczowni szpulowych no nie było tak efektywne jak właśnie nawadnianie z linii kroplujących, gdzie zaletą linii kroplujących jest to, że podajemy wodę w każdym dogodnym momencie, czy to jest wiatr, czy jest duże słońce, upał, możemy swobodnie w tym czasie nawadniać. No przy deszczowni takiej konwencjonalnej niestety tego się nie da w takich warunkach robić. Poza tym możemy podawać nawożenie i tak jak nawożenie dajemy mniej więcej co, co trzy tygodnie w takich dosyć delikatnych dawkach zasilamy nasze drzewka.
Mamy tutaj powierzchnię trzydziestohektarową, na której zastosowana jest taśma kroplująca o wyjątkowej strukturze i wyjątkowej jakości. Jest to taśma marki Rivulis dwudziestodwumilimetrowa w symbolu produkcyjnym siedemset dwanaście zero trzy o wydajności trzystu czterdziestu litrów ze stu metrów bieżących. Na, w tej kwaterze, przy której się znajdujemy, szesnastu rzędach, przy długości trzydziestu, trzystu metrów, około trzystu metrów powiedzmy, przy jednym cyklu nawadniania mamy wydajność trzydziestu metrów sześci-, trzydziestu metrów sześciennych wody w ciągu godziny. Jest to taśma, która jest taśmą wielosezonową z uwagi na grubość ścianki, bo to jest dwanaście mil ścianka, z uwagi na jej strukturę. Taśmę tą możemy, tak jak wcześniej już wspomniałem po, pokrótce, możemy stosować wielokrotnie. Po dwukro-, dwuletnim użyciu tej taśmy, taśma jest zwijana przez odpowiednią maszynę AgroAliora, do tego przeznaczoną.
Taśma jest składowana w gospodarstwie głównym w Żdżarach, po czym jest rozkładana w kolejnych ratach w zależności od potrzeb, czy to jest tutaj plantacja w Zalesiu Górnym, czy w Jankowicach, czy w pozostałej części gospodarstwa. Co do taśmy T-Tape, to sama nazwa jakby tej taśmy stała się symbolem dla innych taśm, bo na, często mówimy o tym, że ktoś sobie zakupił T-Tape'a, czy zastosował T-Tape'a. Należy tutaj pamiętać o tym, że jest to wzór zastrzeżony. Taśma ma taki powiedzmy pasek, który jest bardzo widoczny na, na, na jej jakby zewnętrznej stronie i, i to cechuje, tą, tą taśmę wyróżnia na tle innych.
To, na co chciałbym zwrócić uwagę, to oszczędność wody w dłuższej perspektywie przy nawadnianiu no, dużych powierzchni, tak jak my tutaj w tym miejscu mamy czterdzieści hektarów pod kropelką, więc żeby nawodnić to deszczownią, no musielibyśmy, no nie wiem, chyba dziesięciokrotnie większą ilość wody zużyć niż w przypadku nawadniania kropelkowego. Poza tym no byłoby to fizyczną chyba niemożliwością, musiałoby być tych deszczowni co najmniej dziesięć, żeby móc w jednym czasie nawodnić no, odpowiednią część pól. Co za tym idzie, właśnie no, nawadnianie kropelkowe pozwoliło nam, żeby jakość materiału, który produkujemy, była wyższa, lepsza. Szacuję, że, że tak o dwadzieścia procent no, ta jakość wzrosła przy stosowaniu nawadniania kropelkowego w stosunku do deszczowni.
Co do technologii rozwijania samych taśm, to może tak od początku pokrótce Państwu powiem. Zaraz wczesną wiosną, możemy powiedzieć, że z końcem marca, początkiem kwietnia, kiedy planowane jest sadzenie materiału szkółkarskiego, w równolegle do, do tych zabiegów, czyli do samego sadzenia, przygotowania tutaj podłoża pod sadzenie, rozplanowywany jest też system nawadniania. Ten system nawadniania jest planowany przez naszą firmę, przez Milex, a tak naprawdę wdrażany jest już przez samego inwestora. Z uwagi na doświadczenie, jakie już tutaj zostało nabyte przez inwestorów, oni sobie świetnie z tym dają radę. Nie wymaga to większej ingerencji ze strony mojej, bo jestem tu jakby opiekunem tego gospodarstwa. Nie wymaga to dużej ingerencji z mojej strony, czasami drobnych porad, drobnych korekt. Co do systemu nawadniania, to jest on obsługiwany akurat tutaj w Zalesiu z trzech niezależnych źródeł pompowni, gdzie woda dostarczana jest na plantację chociażby tą za pośrednictwem magistrali, magistrali Milex rury P E sto dziesięć. Tych rurociągów głównych w obrębie, gdzie się znajdujemy, jest około cztery i pół kilometra, także jest to, jest to znaczna ilość, ale ze względu na trzy źródła wody niezależne możemy jednocześnie z nich korzystać i nawadniać chociażby tą plantację, która znajduje się za mną, jak i pozostałe plantacje w obrębie tutaj ponad stu hektarów gruntów, które posiadają państwo nowakowscy. Jedna z, z pompowni jakby i z układów filtracyjnych, która zasila ten obręb, w którym ja teraz jestem, to jest szesnaście rzędów nasadzenia o długości około trzystu metrów i jeden cykl nawodnieniowy obejmuje jakby dwie takie kwatery, czyli w jednym czasie nawadniamy powierzchnię około półtora hektara, co przy deszczowaniu byłoby wręcz niemożliwe. Czas nawadniania takiej plantacji, takiego jednego zaworu, powiedzmy, czy takiej jednej sekcji, przy, tego jakości, przy takiej jakości podłoża oscyluje w granicach od godziny do półtorej, w zależności od, od jakby częstotliwości tego nawadniania i od temperatury. I o, oczywiście co za tym idzie, od odparowania, od transpiracji, to ma ogromne znaczenie tutaj. System nawadniania z założenia od samego początku miał być systemem prostym w obsłudze, nie wymagającym jakby zbyt wysokiego zaangażowania ze strony inwestorów, a tak samo i pracowników. Oczywiście nie jest to system bezobsługowy, bo, bo tak naprawdę każdego dnia w trakcie nawadniania tutaj tej aż czterdziestohektarowej powierzchni osoby, które to obsługują, to są trzy osoby, które tak naprawdę każdego dnia nadzorują prawidłowość działania, usuwają ewentualne usterki czy uszkodzenia, jeśli chodzi o główne ciągi zasilające, lifelety, czy też sekcje zaworowe. Czasami, chociaż przy tej jakości wody, którą tutaj dysponujemy, bo ona jest bardzo dobra, nie wymaga stosowania bardzo drogiej filtracji żwirowej czy też odżelaziaczy, system ten czasami wymaga oczyszczenia filtrów dyskowych marki Watermill, czy też sprawdzenia poprawności działania układu pompowego, falowników i tak samo komunikacji urządzenia z telefonem, bo, bo cały, cały system ten jest tak naprawdę możliwy w, w obsłudze z pozycji telefonu, ale tak czy inaczej z tego co, co wiem, pan Dominik, który tym się głównie tutaj zajmuje, system ten obsługuje ręcznie, by mieć wszystko pod swoją kontrolą. Podsumowując moją dzisiejszą wypowiedź, jeśli chodzi o rację zastosowania takiego systemu nawadniania w uprawach szkółkarskich, To powiem pokrótce. Jest to system, który w dużej mierze oszczędza wodę, oszczędza energię. Przede wszystkim, tak jak tutaj w gospodarstwie u Państwa Nowakowskich, gdzie system samonawożenie stosowane przy uprawie drzewek owocowych jest stosowane tylko wiosną, ten system nawożenia posypowego. W dalszym etapie wdrażana jest fertygacja. Także przy zastosowaniu taśm kroplujących takim ważnym powodem, dla którego to też robimy, to jest oszczędność nawozów, oszczędność naszego czasu, jeśli chodzi o równomierne nawadnianie. Trudno, tak jak wspominałem wcześniej, za pomocą deszczowni utrzymać wilgotność w takim podłożu jak tutaj, bardzo piaskowe, bardzo przepuszczalne. Wszystkim Państwu, którzy mieli przyjemność wysłuchać mojej wypowiedzi, zapraszam do kontaktu z nami, zapraszam do kontaktu z naszymi przedstawicielami i zapraszam na stronę firmy Milex.